8 stycznia. Dziś, 8 stycznia, prowadzi nas święty Seweryn z Noricum, prezbiter. Święty Seweryn żył w V wieku, w czasach głębokiego kryzysu cywilizacji rzymskiej. Europa Środkowa doświadczała wówczas upadku struktur państwowych, najazdów ludów barbarzyńskich i rozpadu dotychczasowego porządku społecznego. Właśnie w tej przestrzeni niepewności i lęku pojawia się postać Seweryna, człowieka, który nie miał władzy politycznej ani militarnej, a mimo to stał się duchowym punktem odniesienia dla całych regionów. Nie znamy dokładnego miejsca jego urodzenia. Źródła wskazują, że przybył do prowincji Noricum, dzisiejsza Austria, około roku 453. Prowadził życie ascetyczne, oparte na modlitwie, poście i prostocie, a jednocześnie niezwykle aktywne duszpastersko. Głosił Ewangelię, organizował pomoc dla ubogich, wykupywał jeńców i pośredniczył w rozmowach z wodzami barbarzyńskimi, chroniąc lokalną ludność przed przemocą. Seweryn szybko został rozpoznany jako autorytet moralny. Ludzie przychodzili do niego po radę, pocieszenie oraz nadzieję. Nie tworzył struktur władzy, lecz wspólnoty i solidarności. Jego życie było odpowiedzią na realne potrzeby chwili: głód, strach, chaos i duchową dezorientację. W świecie, który się rozpadał, on przypominał, że fundamentem ładu pozostaje miłość i zaufanie Bogu. Zmarł 8 stycznia 482 roku w Favianis nad Dunajem. Jego relikwie zostały później przeniesione do Italii. Święty Seweryn jest dziś uznawany za jednego z duchowych patronów Austrii oraz symbol chrześcijańskiej odpowiedzi na kryzys cywilizacyjny. Jego postać szczególnie przemawia do współczesnego świata. Przypomina, że świętość nie polega na ucieczce od rzeczywistości, lecz na odważnym trwaniu pośród jej pęknięć. Czy w czasach niepokoju i niepewności potrafię być dla innych znakiem nadziei i duchowej stabilności?